Cześć moi kochani, z tej strony zawszeoki, a dziś na odcinku przetestujemy sztuczny śnieg, który znalazłam w Pepco. Słuchajcie, nie spodziewałam się, ale Pepco wypuściło sztuczny śnieg, ale moim zdaniem jest on za drogi, ale zanim do tego przejdziemy, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję na tym kanale. Słuchajcie, jest to trzykolorowy sztuczny śnieg, różowy, niebieski i biały, tak jak widzicie, i kosztował on dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, tego jest bardzo mało. Nie wiem, dlaczego sztuczny śnieg jest taki drogi u nich, ale no dobra. Wydaje mi się, że może ze względu, że to jest taka u nich trochę nowość, bo jakby nie patrzeć, pierwszy raz się z tym spotkałam z Pepco, a staram się być w tych sklepach regularnie, ponieważ po pierwsze je lubię, a po drugie zawsze coś ciekawego y, tam znajduję. Jest tutaj taka instrukcja obsługi, y, jak obsłużyć ten, ten sztuczny śnieg, jeżeli ktoś nie wie. Tutaj jest zaznaczone trzysta mililitrów wody, wlać do kubeczka, gdzie wsypujecie cały ten flakonik sztucznego śniegu. My nie będziemy y, tak jakby iść tym torem, że tak powiem, tą instrukcją, ponieważ będziemy dodawać o wiele, o wiele mniej tego sztucznego śniegu, a jeżeli, ale jeżeli kogoś interesuje mniej więcej, jeżeli będzie zużywał cały taki flakonik, to jest namalowane trzysta mililitrów wody. Więc my dzisiaj weźmiemy różowy, ponieważ te wykorzystamy w innych, że tak powiem, slime'ach, ale przetestujemy dzisiaj róż. Dobra, pokażcie mi ten. Tyle z tego, zobaczcie, to jest mniej więcej tak wygląda. Jest różowy, ulubiony mój kolor niebieski, coś mam z problem z ostrością. Halo, halo, jest niebieski, no i jest standardowo biały. Bardzo fajne te flakoniki, przyznam się. Super one są. I mniej więcej tak to wygląda. Na szczęście nic się nie wysypało. Zobaczymy, jak będzie przy otwieraniu, czy, <laughs> czy będzie jakiś problem. Mam nadzieję, że nie. Korci mnie wziąć niebieski, ponieważ jest to taki bardzo wyrazisty kolor i chciałabym, żeby on był widoczny na białym tle. Ale może pomieszam te dwa ze sobą i wyjdzie nam coś, nie wiem, unicorn. <laughs> Zobaczymy. Wezmę sobie tutaj taką podstawkę i wysypię troszeczkę niebieskiego i troszeczkę różowego. Flakoniki na szczęście normalnie się otwierają, ponieważ jeżeli kupowaliście brokaty z Pepco, to czasem jest, no jak ja otwieram brokat z Pepco, to czasem mi on po prostu wysypuje, tak, tak mocno jest, że tak powiem, zatkany. Dobra. Jeszcze trochę, jak szaleć, to szaleć, nie no. Mniej więcej tyle tego sztucznego śniegu z niebieskiego. I teraz trochę różu. Zrobimy też taką kreseczkę obok siebie.
Tutaj troszeczkę jeszcze potrzebuję. Dobra, mniej więcej to mamy. Ciekawe, jak bardzo to urośnie, ponieważ akurat sztuczny śnieg miałam w takich e, większych drobinkach. Te drobinki są bardzo małe, więc jestem ciekawa, co to z tego będzie. Dobra. Poleję tutaj łyżeczką, zobaczymy na reakcję. Rośnie, wow! Podoba mi się. Ale okropnie pachnie. <laughs> Ohydnie! Zobaczcie, jak to urosło. Żebyście widzieli te kolorki mniej więcej. To jeszcze urośnie. Dobra, już nie. To już widzę, że już to nie rośnie. Tutaj jeszcze po bokach. Tutaj jeszcze sypnę. Dobra, tyle. Mniej więcej tak to wygląda. Jest standardowym, sztucznym śniegiem. Jeżeli chodzi o dotyk, to on jest mega, mega gumowy. Bardzo się kruszy mi tutaj. Ale dobra, mniej więcej... Ups! Poleciało mi. Zachowuje się to poprawnie, jakby coś, jeżeli chodzi o sztuczny śnieg. Jeżeli mieliście z nim kiedyś do czynienia, no to bez zmian, że tak powiem. Dobrze, więc mniej więcej zrobimy teraz e, taki deser. Dolejemy tutaj na dno białego kleju. Ja używam kleju marki Creative, jeżeli chodzi o te białe. I wlewam tutaj na dno. Okej. Przekręcam w ten sposób, żeby koreczek się mi nie zmazał i jak zakręcam, to mi się dzięki temu lepiej i nie zasycha i dzięki temu normalnie, że tak powiem, odkręcam. Dobra. Teraz dodaję troszeczkę niebieskiego. Albo wszystko to dodam. Ale fajnie to wygląda. Wow. Zobaczcie. Mniej więcej. Trochę jest przy tym babraniny. Ale wygląda to bardzo ładnie, bardzo artystycznie. I mega mi się to podoba, dobra. Trochę mi się tutaj nabrudziło, ale to jest standardowo. Ten sztuczny śnieg w kleju będzie rósł. Będzie, będzie rósł. Pamiętajcie o tym. Dzięki temu zwiększa się objętość slime'a. Ale fajnie, że połączyłam te dwa, że tak powiem, Kolorki. Trochę spróbuję posprzątać na wizji. Zobaczcie, jak to super wygląda. Wow, w tym w ogóle, w tym pojemniczku wygląda to tak ładnie. Tak mi się to podoba. Jestem w szoku. Teraz moczę sobie łyżeczkę, ją czyszczę i łączę z klejem. W tym pojemniczku jest mi o wiele łatwiej to połączyć, ponieważ to jest ciężkie ze sobą do połączenia, ale dobra. Udało się. Wyszedł taki fioletowy finalnie. Standard, jeżeli połączymy różowy i niebieski, to wyjdzie fioletowy, czyli unicorn! Ale ten fioletowy widzę tutaj w kamerze macie bardzo słaby odcień. Jest to in-, bardziej intensywne na żywo jakby coś. Jak będziecie testować, to wtedy się przekonacie. Dobra. Jak dobrze, że wzięłam metalową łyżkę, bo plastikowa to by przy tym nie wytrzymała, przysięgam. Okej. I teraz będziemy dodawać tutaj aktywator. Aktywator w postaci boraksu, ale mega mi się podoba to. Czasami żałuję, że nie możemy zrobić czegoś na żywo, w sensie, żebyście byli tutaj wszyscy obok mnie, żebyście wszyscy słyszeli i rozumieli. Ale no nic, nie wszystko jest możliwe. Dodaję aktywator, jest to boraks, bez dwóch zdań i dodaję wstępnie cztery łyżeczki. I pojemność mojej łyżeczki jest bardzo mała, dlatego dodałam cztery. Uuu. O, udaje się. Ale czekajcie. <laughs> O, ale to fajnie wygląda i się łączy. Wychodzi piękny slime z tym śniegiem. Mega się cieszę, że ten śnieg jest kolorowy. Zazwyczaj miałam przezroczysty, biały ten śnieg. Miałam przezroczysty. I musieliśmy zakolorować, tak zafarbić ten śnieg poprzez barwnik i to się da. A tutaj może przez to Pepco sobie robi taką cenę, że ten śnieg jest kolorowy. Sama troszeczkę nie wiem. Zastanawia mnie to bardzo. Dobra, ten slime się klei i jeszcze jest potrzebny aktywator. Więc dodaję dwie łyżeczki. Okej, zaczyna się odklejać od ścianek wszystko. I chyba nam wychodzi slime. Jest! Pięknie. Uuu, podoba mi się, ale on się klei, nie! Ratunku, pomocy, tak to jest z tymi. Jeszcze wylejemy tutaj i wmasujemy. Operacja trwa. Ale mam rozgardiaż tutaj, wybaczcie, ale tak lubię, tak lubię pracować. Dobra. Ten sztuczny śnieg nie ułatwia. Jest potrzebny Dobra, udało się uratować. Mam nadzieję, że tyle wystarczy tego aktywatora. Im bardziej ściskacie, tym się przekonujecie, ile go jest tak naprawdę. Ale fajny slime. Dobra, powiedzmy, że posprzątam na swój sposób i odsunę ten cały mój techniczny sprzęt. I wyszło. Tylko no kurczę, szkoda, że nie widzicie aktualnego koloru. To jest bardzo ładny pastelowy fioletowy, a tutaj ze względu na światło widzicie go, nawet nie wiem, czy widzicie ten fioletowy. Napiszcie mi w komentarzu, czy widzicie ten fioletowy. Ale jest ładny, ładny, ładny. A se śpiewam. Bardzo fajny wyszedł slime, mega mi się to podoba. No i widzicie, nie trzeba było dużo śniegu wysypać z tego flakonika i wyszło taki wielki, objętościowy, fajny slime ze sztucznym śniegiem. Wow. Może z tego da się ułożyć coś ładnego. Spróbujmy. Skupienie. Ale ładne. Mega mi się to podoba wszystko. Polecam wszystkim. Ogólnie sztuczny śnieg. Nie musi to być z Pepco. Gdziekolwiek dostaniecie sztuczny śnieg, tam bierzcie i się dodawajcie go do slime'a, ponieważ on zwiększa objętość i powoduje, że jego faktura jest naprawdę zjawiskowa. Przypomina mi to trochę pastę do zębów. Nie sądzicie? Ale się zachwycam tak po cichu. Dajcie znać, czy mieliście ten sztuczny śnieg z Pepco. Ja odkryłam go właśnie teraz. A my widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. <laughs> Takim śpiewającym końcem. Uff, pierdolś sobie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć kochani. Pa!